Jeszcze zdążę. Zdarzyło ci się kiedyś spojrzeć na zegarek i pomyśleć, już za późno? Ja tak myślałam codziennie. Od 2 miesięcy nie miałam pracy. Zwolnili mnie bez większych wyjaśnień. Redukcja etatów, pani Iwono, to nie pani wina. Tylko że czynsz i rachunki nie rozumieją takich argumentów. Zostałam z kredytem, 12-letnią córką i lodówką, w której coraz częściej było pusto. Każdego ranka budziłam się z bólem głowy i napiętym karkiem. Zaczynało się od uczucia ścisku w żołądku, które przechodziło w drżenie rąk i. Próbowałam nie pokazywać tego Poli. Mówiłam, że wszystko dobrze. Ale widziałam jej spojrzenia, gdy wpatrywałam się w ekran, przeglądając oferty pracy, które wydawały się nie dla mnie. Wszystko się sypało. Przestałam odpisywać znajomym. Nie odbierałam telefonów od matki, bo i tak wiedziałam, co powie, że za mało się staram, że trzeba było wcześniej zacząć oszczędzać. Któregoś dnia Pola poprosiła o 20 złotych na wycieczkę klasową. Powiedziałam, że nie mamy. W milczeniu odłożyła ulotkę i schowała ją do szuflady. To mnie złamało bardziej niż wszystkie odmowy z rekrutacji. Następnego dnia wstałam wcześniej niż zwykle. Włosy spięłam w koczek, ubrałam jedyną koszulę, która nie była jeszcze pognieciona. Poszłam pieszo na drugi koniec osiedla do piekarni, gdzie widziałam kartkę „Zatrudnimy od zaraz”. Starsza kobieta za ladą spojrzała na mnie spod okularów. Ma pani doświadczenie? Nie, ale szybko się uczę. Zaczęłam od następnego poranka. O 4:30 wchodziłam do pachnącej ciastem piekarni i uczyłam się, jak obsługiwać kasę, układać bułki, rozmawiać z ludźmi. Po tygodniu ręce miałam w pęcherzach, kręgosłup bolał mnie jak po przerzuceniu worków z cementem. Ale pierwszy raz od miesięcy czułam się potrzebna. W pierwszą sobotę przyniosłam Poli ciepłe jagodzianki. Usiadłyśmy przy stole, jedząc je bez pośpiechu. Uśmiechnęła się do mnie, nie z grzeczności, ale tak prawdziwie jak kiedyś. Pieniądze wciąż się nie zgadzały. Wciąż musiałam liczyć każdy grosz. Ale miałam pracę. Miałam rytm dnia. I miałam powód, żeby wstać z łóżka. Jeszcze zdążę, pomyślałam, zmywając talerze. Jeszcze wszystko może się ułożyć. Nie od razu. Ale kawałek po kawałku, dzień po dniu.